Pokój, dobro, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego Leona XIV, w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza, w intencji mojej parafii z Koszarawy Bystrej. Módlmy się za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za wszystkich tych, którzy nie umieją się modlić, za tych, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła, za tych, którzy ranią Kościół, za tych wszystkich, którzy przeklinają Kościół. W intencjach, które wypisujecie, o nowe powołania. Hej, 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 pozdrawiam Was bardzo pięknie, że hej. Pozdrawiam Stany Zjednoczone, pozdrawiam Polskę. Napiszcie, moi drodzy, skąd jesteście, skąd przybywacie, skąd się modlicie. Możecie kogoś pozdrowić, napiszcie hashtag modlitwa, hashtag koronka, hashtag Jezus, hashtag wspólnota, hashtag hej, hashtag Polska. Możecie napisać też podziękowanie, za co dziękujecie podczas tej koronki już, która trwa kilka lat. Modlimy się o nowe powołanie do mojej prowincji zakonnej. Módlmy się w intencji Jana, który prosi o modlitwę, prośmy dla niego o dobrego spowiednika. Jan, który ma pewne problemy, trudności, aby wreszcie potrafił z tych trudności wyjść razem z Jezusem Chrystusem we wspólnocie Kościoła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, bardzo Was proszę i zachęcam do tego tradycyjnie, jeśli możecie, żebyście dali kciuk do góry, to jest ważne, jeśli możecie, udostępnijcie naszą koronkę, a o reszcie powiem później jeszcze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebił. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Moi drodzy, poniżej macie kciuki do góry, więc bardzo serdecznie Was proszę. Zapłać za pozdrowienia z Rybnika, pozdrowienia z Zabrza, z Grzybowic. Jeżeli możecie, też pod spodem macie podziękuj. Bardzo dziękuję za każde wsparcie. Jako super chat, super naklejka na rozwój. Darek, bardzo Ci dziękuję za prostownicę, parownicę, ale się okazało, że ten materiał, który jest z tyłu, jest sztuczny i on po prostu przepala ta parownica, więc muszę kupić inny materiał, ale parownica jest, jak widziałeś. Bardzo Ci dziękuję. Dzisiaj ona już do mnie dotarła. Bardzo, bardzo dziękuję za każde wsparcie, każdy gest, każdą ofiarę, każdy datek. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Kamil, witaj, dobry wieczór, szczęść Boże, pokój i dobro. Druga dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Zachęcam Was, moi drodzy, dajcie kciuka do góry. Bardzo Wam za to dziękuję. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Moi drodzy, bardzo Was proszę, dajcie jeszcze raz, proszę Was, kciuk do góry. Darek, dzięki za parownicę, nie wiem, czy słyszałeś, jest, ale ten materiał, który mam z tyłu, no niestety nie będzie spełniał swojego zadania przy parownicy, bo się trochę topi. To jest sztuczne, więc muszę kupić zieloną płachtę i wtedy będzie ok. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, o siły w chorobie dla Bożeny. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. To nie jest kłopot, Darek. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia w nietypowej porze, z nietypowego miejsca, to też dzięki Wam. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia piąta dziesiątka, módlmy się w intencji naszej Ojczyzny Polski. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Także w intencji nas wszystkich modlących się, w intencjach, które wypisujecie.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Parówkę, ewentualnie może jakiś serek.
Parówkę i Serek biały.
Biały i to wszystko.
No, pod drzemi.
No.
Państwo o serku, a ja dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, która wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, w intencji Martiny, która zmaga się z rakiem wątroby i piersi. W intencji naszej Ojczyzny Polski, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Modlitwa świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Bóg zapłać, przyjmijcie Boże błogosławieństwo dzisiaj troszkę szybciej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, gdybyście chcieli, to zapraszam i zachęcam. Dajcie kciuk do góry, to jest w Żywcu. Poniżej kciuk do góry tutaj, to jest to coś, co pokazuję. Gdybyście chcieli podziękować na rozwój kanału, na paliwo, też bardzo dziękuję. Jakakolwiek ofiara, datek, bardzo, bardzo dziękuję. Jesteście wielcy. Za każdym razem, po każdej transmisji, czy w każdym czasie każdej transmisji ktoś jakiś datek złoży. Bardzo dziękuję tym stałym dawcom poprzez subskrypcję. To też jest bardzo ważne, subskrypcja kanału i też, moi drodzy, wspieranie kanału co miesiąc. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam dobrej nocy. Dobijemy może do 15 minut i to będzie koniec na dzisiaj. United Canton, Anglia. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pozdrawiam Stany, Darka. No i do zobaczenia. Powoli kończymy, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. Do Wrocław, pięknie, a ja dzisiaj z Żywca wyjątkowo. Jutro odpust u nas w Koszarawie Bystrej, także do zobaczenia. Trzymajcie się Jezusa, z Bogiem, hej, dobranoc.